No to zaczynamy. Okej, no to ja może sobie wybiorę z tego ten naszyjnik, popatrzcie, taki. Ubiorę se. I jeszcze może co by tu wziąć? Mm, może tą opaskę. Ciekawie jak będę wyglądać. Na niej mnie brzydko. Weź. Dobra, idę w tym samym naszyjniku do Galerii Pomorskiej. Idziemy do Galerii Pomorskiej. No, weźmiemy tą torebkę. A resztę ubrań gdzieś schowamy. Mam, powiem mamie, żeby schowała do szafy. Bo to jest mo moja torba na zakupy. No racja też. Właśnie, racja. Okej, no to ja się może ubiorę w te okularki piękne. Poczekajcie, o. Takie. Takie okulary. Zobaczymy, jak będę wyglądać. I... Mm, może w to. W koło ratunkowe. Będziesz brzydko wyglądać. Tadam! Ja tak idę ubrana. Boże. Dobra, y, ubiorę jeszcze taką bransoletkę, okej? Mhm. Albo nie, bo jest za dużo. Dobra, no to musimy wszystko wrzucić do pudełka. Takie jako pudełeczka. Musimy to wszystko wrzucić, co teraz wywaliliśmy. Mamo! Tak. Tak, dzieci? Idziemy do galerii handlowej. Okej. To idźcie. Tylko przyjdźcie o... Przyjdźcie tak o... nie wiem, której. Po południu. Przyjdźcie o szesnastej, to wtedy będzie obiad. O szesnastej dziesięć skończyliśmy. To przyjdźcie tak o siedemnastej. O szesnastej dziesięć skończyliśmy, nie? To przyjdźcie o szesnastej trzydzieści, to będzie obiad już. No nie wiem właśnie, czekaj. Była szesnasta dziesięć, to jest szesnasta dwadzieścia pięć, pięć minut. No. Przyjdźcie o szesnastej czterdzieści pięć. Dobra, przyjdziemy, bo już nie możesz się zdecydować. Dobra, no to weźmiemy tą torbę, okej? A ty wsadź te ubrania do szafy. Wsadzę, wsadzę, wsadzę. No dobra, wsadzam. Powieszę je na wieszak. Dobra, powieś. Tu kartka, tu kartka. Ja też chcę iść. Nie, ty nie pójdziesz do galerii. No weźcie piki ze sobą. No mamo, no nie. No dobra, nie. Dobra. Co kupimy? Nie wiem. Okej, no to idziemy. Nie? No, galerii handlowej ha, pomorskiej. No chodźmy, chodźmy, chodźmy. Chodźmy, po schodach trzeba iść. Hop, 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 hop. O, i oto galeria handlowa. Jak ja. To mój świat, to mój świat. Tururu, tan, tan, tan.
Okej, ale coś mi spadło. Głupio wyglądasz w tym kole ratunkowym. A ty nie masz nic na sobie. Jesteś golał, goła. Byle. Nie lubię cię. Nawet mnie nie znasz. No się ogarnij. Dobra, ogarnę się. Ogar- nie ogarnę, nie ogarnę się. Okej, muszę to ubrać. Oj. Pip. Hehe, ubrałam. Jestem żółta. Dobra, no to co idziemy kupować? Nie wiem, jakieś rzeczy na pewno. Ups. Aj, stoję w kadrze. Patrz, to są jakieś rzeczy nowe. Ej, tam jest jakiś festyn, nie? Chyba. To jest chyba jak tam jest jakiś festyn, nie? Dit. Te pet shopy są pożyczone. Te chomiczki. Bo y, Havel i hot dog zostały pożyczone mojej koleżance z klasy. I ona mi je pożyczyła, a jej hot doga i Havel właśnie. Tak. Dobra. No to zostawiliśmy torbę. To ja biegnę po torbę. Już przyszłam. Okej, no to może kupimy te trzy, te cztery. Te trzy? Cztery. Dobra, to bierzemy te, te pieski, tego śmieciaka i tego motyla. Dobra, to ja będę to nieść. Mhm. A my może sobie weźmiemy, co by tu wziąć. Nie wiem. Ty sobie kupujesz, a ja też sobie kupuję. To ja może wezmę... Co by tu wziąć? Torebkę. Ja biorę torebkę. No to ja biorę może... Hmm. Te dwie. Dużo zapłacimy. Ja jeszcze sobie też kupię coś. Może to. Okej, no to już po... Dit. Dobra, już zapłaciliśmy. Idziemy to teraz oddać tutaj. Zakupy. Idziemy na ten festyn, nie? No, brzydko wyglądasz w tym kole ratunkowym.
Dobra, coś mi przerwało, chodźmy. Bo zamknęła mi się klapka. Okej. To chodźmy na festyn, na festyn. Froglarana to ja. Dobra. Jesteśmy na tym fajnym festynie, nie? No ciekawe. Sorry, my tu chcemy przejść. Głupku jeden. Hmm. Chodź, Frogi, tutaj. Dobra, to ja przejdę sobie tu, jak wy tak chcecie. A, już wszyscy wypełnili tą ankietę, to chyba... Oj. Wchodzę w kadr. Dobra, wszyscy już chyba wypełnili tą ankietę oprócz nas i nas. No dobra, ankieta polega na tym, żeby wypełnić y, taką kartkę o smerfach. Właśnie. A jak się to wygra, a jak się no, wygra smerfa, wypełni się prawidłowo ankietę, to ten. To się wtedy dostaje smerfa. Stickersa. I jak się nie zgadnie, to jest cukierek poczyszczenia. Ale nikt jeszcze nawet, wszyscy przegrali, a ja po, a ja mam jeszcze w domu takie cukierki. Takie cukierki zjadłem i pół mam zjedzone w jeden dzień. Zjem jeszcze jednego. Cukierki. Am, pyszne. Zjadłem. Hurra, hurra. Dobra, to ja wypełniam ankietę. Każdy dostaje ankietę. Ty, ty, ty i ty. Okej. No to wypełniam. Pip! Yy, kilka minut później. Wszyscy wypełnili bardzo dobrze. Wszyscy zgodnie wypełnili w, takie, dobra. Bardzo trudne były te pytania, ile smerfy mają. No nie wierzę. Ale zgadłam jakoś, ale już nie pamiętam, ile mają. Wszyscy dostają smerfy. Ja łasucha! Ja łasucha! Ja biorę łasucha! <laughs> Ale oddasz mi tego smerfa. Dlaczego? No bo? No bo za moje pieniądze braliśmy udział w tym konkursie. Dobra, no to masz. Masz. Nie wiem, po co brałem udział w tym konkursie, jeśli nie mogę wziąć nagrody. Tylko muszę jej dać peny. Ogarnij się. Dobra, ja biorę Harmoniusza. I tego, i tego. Już wygrałam. Cztery wygrałam, a nam się nie udało.
Dobra, chodźmy, idziemy do domu twojego. A wezmę zakupy, no to to. Mamy zakupy. Dobra, chodźmy. Okej, zaraz przyjdziemy. Już idziemy. Niestety. Ding, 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 ding. Jesteśmy w domu. Kap, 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 kap. Ale deszcz teraz pada. Dobrze, że szybko uciekliśmy do domu. No. Dobra, masz te swoje widzimisię. Dobrze. Ale już nie chcę, może je weźmiesz sobie. Dobra, to wezmę sobie je, bo ty nie chcesz. To schowam je tutaj do szafeczki. O Boże. Nowe rzeczy. A już ten, a już się cały ten. Pucheńko zapomni. No nie chcę się zamknąć. Co to? Za głupi pudełko, że się nie chce zamknąć. Za dużo jest ubrań, to proste. Nie jest za dużo, tylko jest głupi. Dobra, nie chcę się zamknąć, to trudno. Torbę odłożymy. Piki, chodź tu. Idę. Cześć, nazywam się Piki Pikowatas. Pen. Piki Link. Okej. Mamy dla ciebie malutki prezencik. Cztery prezenty. Proszę, pierwszy prezent. Dwa prezenty. Wow, patrzcie, dostałem coś w pluszaczki. Takiego pieska. Poczekajcie. Wow, dzięki siostra. Pa- poczekajcie, położę je do kamery, żeby było widać. O, taki piesek. Słodziutki bardzo. Następny to taki motylek. Taki piesek. Taki piesek.
Taki śmieciak. Blo, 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 blo. Jeszcze dostałam od mojej siostry i Frogi Smerfa, Harmoniusza, Zgrywusa, yy, nie wiem, Śpiocha i Łasucha. Okej, no to chyba już koniec będzie tego odcinka. I tak, yy, występ, powiem wam teraz, kto występował. Już dzie- wszystkie dzieci nie będę pokazywać, tylko ci, co występowali w domu. Dobra, to występowała Frogi, Penny, Piki i Piki. Piki i mama Penny. Okej, to jeszcze, jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mnie. Cześć!